Hej, z tej strony Psiona. Zostań ze mną chwilkę, bo porozmawiamy sobie dzisiaj o hasłach, jakie wydajemy naszym psom bez wzmocnienia. Podam Ci przykład. Idziesz sobie z psem na spacer, ten widzi drugiego psa, no i zaczyna ciągnąć. Ty ciągniesz go do siebie. Dodatkowo go przywołujesz. Chodź do mnie, przyjdź. Dodatkowo używasz zostaw mnie, zły pies, idziemy tam i tak dalej, i tak dalej. Jest masa dodatkowych, zbędnych słów, których pies nie zna. Najpierw zadaj sobie pytanie, czy nauczyłeś dobrze hasła na przywołanie twojego psa? Jednego hasła. Czyli nie chodź, a później do mnie. Jedno hasło na przywołanie. Nie mieszaj psów w głowie. Załóżmy, że nauczyłeś psa jednego hasła. No to teraz zadajmy sobie drugie pytanie. Czy twój pies zawsze reaguje na to hasło? Czy twój pies reaguje na przywołanie, kiedy wołasz go w domu, na dworze bez rozproszeń, przy mniejszych rozproszeniach, kiedy na dystansie widzi drugiego psa? Jeżeli nie, to nie oczekuj od niego, że będzie reagował na przywołanie w momencie, kiedy ten pies już jest mega blisko i emocje są już mega silne. Powiedzcie mi proszę, skąd pies ma znać język polski, skoro my, jak się narodziliśmy, też tego języka nie znaliśmy. Musieliśmy się go nauczyć. Więc dlaczego oczekujemy od psów tego, że będą wiedziały, co się do nich mówi, skoro nie wzmocnimy tych słów? Wyobraźmy sobie taką sytuację. Przychodzę do Was na konsultację, no i sobie rozmawiamy po polsku. Ale ja nagle przeplatam jakieś francuskie słowa. Francuskie albo w innym języku, mało istotne. Wy nie wiecie, o co mi chodzi, no bo nie znacie języka francuskiego. No i zaczynacie patrzeć na mnie. I ja zaczynam się frustrować, no bo przykładowo nie robicie tego, o co wam, was poprosiłam. Wy zaczynacie się frustrować, bo nie wiecie, dlaczego ja się frustruję. No i mamy błędne koło. Ja się stresuję, wy się stresujecie i nie ma nic. Z psami jest dokładnie tak samo. Jeżeli pies nie wie, o co chodzi, no to nie wykona danego ćwiczenia. Jeżeli wyczuwa waszą frustrację, no to też zaczyna się stresować. A taka frustracja może doprowadzić później do niepożądanych zachowań. Dlatego naucz najpierw swojego psa jednego hasła formalnego na przywołanie, później wzmocnij je bez rozproszeń, następnie dodawaj stopniowe rozproszenia, a później coraz większe, coraz większe i dopiero wtedy, jeżeli dobrze to wzmocnisz, oczekuj od psa, że za każdym razem będzie reagował na Twoje przywołanie. Pamiętaj też o tym, że podczas używania hasła formalnego nie używaj dodatkowych, niepotrzebnych słów do swojego psa. Jeżeli Twój pies nie reaguje na hasło przykładowo do mnie, to tym bardziej nie będzie reagował na hasła typu do mnie, przyjdź dalej, chodź tutaj, zostaw, zostaw tego psa, nie, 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 idźmy stąd, zły pies, zły pies, chodźmy. No nie.
A jeżeli jakimś cudem pies odpuści i pójdzie w Twoją stronę, to zaufaj mi, nie dlatego, że zrozumiał, o co go prosisz. Nie przytłaczaj psa monologiem. My też frustrujemy się wtedy, kiedy ktoś czegoś od nas wymaga, a nie wiemy dokładnie, o co tej osobie chodzi. Ta osoba się denerwuje, my się denerwujemy. Jest to totalnie niepotrzebne, bo wystarczyłoby wszystko na spokojnie wytłumaczyć. Naucz psa życia. Naucz psa życia z Tobą. I z tą myślą Cię zostawiam. Serdecznie Was pozdrawiam. Psiona. No i oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do zajrzenia na Facebooka Psiona Trener Psów Joanna Rutkowska oraz na Instagrama. Pozdrawiam. Buziaczki, cześć!